Co to, stary?
Wygoogluj. Udało ci się znaleźć?
Nie ma czegoś takiego.
Jak nie ma?
A no faktycznie jest fraza jakaś, która nie istnieje. To brzmi super. Pozdro, Kunduzę.
Jak kurwa, fraza, która nie istnieje.
Gówno, kurwa.
Wpisz sobie kurwa Australopitek. Co nie istnieje kurwa. Zdjęcie twoje jest. Jak wpiszesz w Google.
Ha, jest! Australopitek.
No Australopitek.
A nie Ostrolapitek.
<laughs> A co ty pierdolisz?
No to... <laughs>
Australopitek kurwa.
Australopitek to ja wiem, co to jest, no.
<laughs> Ale mi się